Cześć, siemano, z tej strony Piotrek i witam Was w kolejnym szalonym odcinku, tym razem recenzja rolek trzykołowych. Z tego miejsca chciałbym podziękować firmie Tempish, która wysłała mi te rolki. Są to rolki Tempish Viber 110. Tak jak widać, mamy tutaj trzy koła o rozmiarze 110 mm. A do czego te rolki nam będą potrzebne? To wiecie się w tym odcinku. Z tego miejsca chciałbym podziękować firmie Tempish, która wysłała mi te rolki. Dobra, nie przedłużając, dostałem te rolki na test, żeby nagrać dla Was recenzję na YouTubka, dla Was. Cały czas tutaj możecie pisać w komentarzach, jakie rolki dla Was przetestować. Będę starał się dostać takie rolki. A na ten moment mamy roleczki trzykołowe. Mamy tutaj trzy koła na twardym bucie z klamrą 45 stopni, z białą cholewką, również z klamrą, wiązanie sznurowadeł. Dla kogo ta rolka będzie? Sprawdźcie w tym odcinku. Przetestowałem tą rolkę w różnych warunkach i mam nadzieję, że w dzisiejszym odcinku będę mógł Wam troszkę po niej poopowiadać. Dobra, mamy roleczki trzykołowe. Hops. Hop. Koła 110. Bardzo dawno nie jeździłem na trzech kołach. Sprawdzimy sobie na skateparku w Stargardzie. Jesteśmy. Jest majóweczka, niedziela. Przyjemnie, można sobie pośmigać. Nie ma za dużo dzieci. Hop. Pyk. Na jedną nóżkę. Ciach. I 1,8 z jednej nóżki. Cyk. Okej. Zawrócimy sobie. Rolka jest bardzo leciutka, przyjemna. Hopsa. I paluchy. Dobra, spróbujemy przeskoczyć tu. Hopsa, hops. Hops. Ciop, hop. Okej. Funboxik zaliczony. Rolki całe. Wszystko działa. Sikalafą. Dobra, przejdziemy sobie tutaj. Jedna nóżka. Hop. Przyhamowanie. Na palec. Trója. I do fejki souliczek. Czyli trochę wizardu też się da.
Uff. Zmęczyłem się już trochę. Nie jest to takie fajne, łatwe. Zrobimy to samo. Trójeczka na palucha do sobla. Hop. Do poprawki. Do poprawki. I prawa noga. Obrót. I nie udało się. I kolejna próba. Paluch do fejki soulika. Dobra, nie robimy tego. Idziemy dalej. Pojeździmy sobie tutaj na tych przeszkodach, na tych malutkich boksikach. For fun. Trochę wizardu spróbujemy. I chlus. I teraz tutaj ciach, pyk, pornstar 1.8. Bang. Mamy. Przeplataneczka. Hops, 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 ciach. Chlus. I da się, da się. Mięciutkie kolanka, mięciutkie kolanka. Dobra, spróbujemy sobie zrobić tutaj wheeling na przednim kółeczku. Na małym boksiku. Hops, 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 hops. Ciach i first try na kabanosa. Trochę średnio. I paluszki. Dance. Jestem już zmęczony, ssapany. Uff, kondycja straszna, ale powtórzymy tego wheelinga, bo tam lądowanie było na karakana. No to co, jedziemy, jedziemy. Hop, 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 hop. Ciach, lewo, prawo, nóżka, prawa, cyk. Hopsa. I się udało. I teraz wallride'ik delikatny. Hop. Ciach. 1.8, mamy to. Dobra, spróbujemy sobie chlus, pan hulajnoga. Ok, trzy kółeczka, triczki wizardowe. Spróbujemy sobie tutaj slalomy. Ciach. Przejście na nóżkę jedną. Ok, hop, krosik do fejki i cyrkiel. Odwijamy. Mięciutkie nóżki. Fajnie, fajnie. Hop, hop. Ciach. Cyk. Mamy. Tup, tup. I lionik. Nie był to za piękny lion, no ale był. Spróbujemy drugi raz. Hop, hop. Tu pan hulajnoga nam i pan rower wszedł w kadr, ale jest to nieistotne. Ciach. Strasznie miękkie są te kółka. Ciężko zrobić slajdy, jak jest sucha nawierzchnia. Strasznie wcina, o dziwo. Mimo że rolki są wysokie. Dobra, idziemy na pump track.
Całkiem spory ten pumptraczek. Hopsa. Tam widzę multka w prawo, w lewo. Jedziemy. Siup, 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 siup. Wow, tu jest taka fajna banda. Na prawo, hopsa. Do środka. Nóżki niziutko, przypompowanie. Wow, wow. Szybko jest tutaj. Siema. Śmigacie? Dawaj. I leci big. Wow, ale slajda zrobił. Siup. Hop, hop, hop. Tu do góry i w dół. Wow. O, ale tam byłaby spływka. Siup, siup. Wyjście, wyjście i jesteśmy na miejscu. Fajnie. Naprawdę, prędkość jest bardzo spoko. I do góry. Hop. Bardzo spoko, fajnie, śmiesznie. Ups. Yo, jedziemy. Raz i dwa, nogi pod kolana. Hopa. Wchodzimy niziutko. Wyjście, ciach, ciach. Na jedną nóżkę, na drugą nóżkę. I wchodzimy niziutko. Plus. Hopa, jesteśmy. Od mojej strony w lewo i do środka, żeby zawinąć. Ciekaw jestem, czy się zmieszczę. Dobra, próbujemy. Hop. Dobra, ciach, jedna pompeczka, druga, tu zetniemy. Niziutko. O, i zmieściłem się perfekcyjnie. Tutaj teraz pyk, hop, wskok. Ciach, troszkę zniosło, ale jesteśmy na górze. Siup, ciach, hop, hop. Wychodzimy i już nie mam prędkości, nie mam siły. I to byłoby na tyle, jeśli chodzi o pump track. Widzimy się już na kanapie i dogrywamy wszystko już w domu. Piona. Ta rolka w moich rękach jest to rozmiar 42. Ja mam 27,5 cm stopę i ta rolka jest spora. Jeśli chodzi o shell, jest duży, więc jeśli osoby, które mają 28 cm, możecie się jeszcze zmieścić bez problemu w ten shell. Ja po dłuższej jeździe, jeśli liner się nagrzał, już mi noga zaczęła troszeczkę szukać, bo mam, można powiedzieć, tutaj taką trochę niewymiarową stopę, jeśli chodzi o szerokość i długość, więc musiałem w pewnym momencie tą klamrą 45 pompeczką podopinać coraz mocniej, coraz mocniej, no ale to jest chyba normalna sprawa, jeśli po dłuższej jeździe rolkę nie dopniesz, no to będą te luzy. Kolejną kwestią są to koła. Są to trzy duże, potężne koła 110, na których bardzo łatwo się rozpędzić. Na samym początku trzeba zwrócić uwagę, że jest ułożenie flat, czyli wszystkie kółka będą na płasko. Tu już, jak widzicie, mam lekkiego banana, czyli kółko mi się kręci jedno i drugie. Dzięki temu ta rolka jest teraz bardzo zwrotna.
Ale na początku to tak nie jest. Na początku jest na flacie, więc ciężko nimi zakręcać, ale po dosłownie paru kilometrach już pierwsze i tylne kółko się weźmie, zetrze i rolka będzie ładnie nadawała się nawet na jakieś podstawy slalomu, mimo tego, że mamy takie wielkie koła. Ja troszkę wizardowo też próbowałem na tych rolkach śmigać, troszkę na pump tracku. Mam nadzieję, że Wam się spodobał materiał, bo testowałem mikrofon, troszeczkę nagrywki z dalsza, z moim komentarzem, więc jeśli Wam się coś takiego podoba, zostawcie komentarz, zostawcie lajka i subskrypcję. I podsumowując, co mi w tych rolkach pasuje, co mi nie pasuje, do czego bym te rolki wykorzystywał, do czego bym tych rolek nie wykorzystywał, wyciągnijcie sobie sami wnioski. Nie jeździłem na rolkach trzykołowych przez 3-4 lata. Ostatni raz jeździłem na 125 i odczucia między 110 a 125 jest to tyle, że ta wysokość jest znacznie, znacznie odczuwalna i bezpieczniej i lepszą kontrolę czułem się na 110. To tylko kwestia kółek, więc tutaj jakby nie opinia rolek. Jeśli chodzi o tą rolkę, twarda konstrukcja, trzyma kostkę, klamra dopina, ta 45 stopni bardzo spoko. Mamy zanitowane klamry 45, więc one nie odpadną nam. Tutaj mamy cholewkę, więc cholewkę będzie można sobie ewentualnie wymienić albo zmienić jakiś tam inny kolor, jeśli Wam się to zedrze lub nie spodoba. No i przede wszystkim te koła. Jeśli ta pierwsza warstwa poliuretanu się zedrze, to już później te koła już namacalnie widać po trasach. Jeśli jest tak samo, jeszcze ja jeździłem w majówkę, zrobiłem kilka trasek takich dłuższych, więc ten asfalt był troszeczkę bardziej rozgrzany, więc widzicie na przebitkach, jak te koła wyglądają. Nie ma co tutaj w ogóle jakby ukrywać. Wymieniłbym koła przede wszystkim w pierwszym sezonie i dalej bym użytkował rolkę bez najmniejszego problemu. I bardzo duża, bardzo ważna kwestia jest ta rozmiarówka. To jest 42, ja mam 27,5 i ta rolka była na mnie nawet za duża wręcz, a nie jeździłem w niej bardzo dużo. Jakby jeździłem, można powiedzieć, tydzień, zrobiłem w niej ze 100 km łącznie, więc tak te rolki wyglądają. Oczywiście nie jest to rolka żadna jakoś stricte slalomowa, nie jest to rolka tym bardziej na skatepark, przez to, że jest wysokie podbicie, wysoko jesteś postawiony, więc łatwiej sobie zrobić jakąkolwiek kontuzję na kostce. Jeśli jesteś pasjonatem trasek fitnessowych, przejeżdżać z punktu A do punktu B, albo wychodzisz na trasę i przejeżdżasz miasto dookoła, robisz 30-40 km dookoła miasta, raz tam czy tam dwa razy w tygodniu, no to myślę, że ta rolka Ci podpasuje, bo jest bardzo lekka, fajnie się prowadzi, no ale przede wszystkim zwróciłbym uwagę na te koła, żeby je później wymienić, no bo jak jesteś pasjonatem, walisz tutaj po 15, 30, 40 km, jak nie więcej w ciągu tygodnia, no to te koła szybko zobaczysz, że one będą schodziły, ale to nie ma co się tutaj Rozdrabniać, patrząc na cenę rolki, a patrząc na cenę dobrych kółek, no to się wszystko tutaj ładnie tłumaczy, dlaczego rolka w cenie chyba 700-800 zł ma kółka po prostu troszeczkę słabsze. Nie może być nic idealnego. Mamy fajnego buta, bardzo dobrą szyną, ta szyna mi się nigdzie nie pogięła. Tyle z mojego gadania, mam nadzieję, że coś pomogłem. Mam nadzieję, że ta opinia była obiektywna, a zarazem wyciągnęliście sobie troszeczkę wnioski, dla kogo ta rolka jest. No i to co mówiłem, zostaw lajka, zostaw subskrypcję, a jeśli Ci się podobało jeśli podobał Ci się ten materiał, zostaw komentarz i opisz, co byś zmienił lub co byś poprawił, poprawiła. No i przede wszystkim jeździ na rolkach. Piona dla Was i do zobaczenia.